Mamo, ty pracujesz, pracujesz więcej i ciężej niż ktokolwiek inny w tej rodzinie. Nie powinnaś mu prać i prasować koszul.
Przecież moja sprawa.
Próbuję cię bronić.
Ale ja nie potrzebuję obrony przed swoim synem.
Nie no, wychodzę.
Słuchajcie, nikt tu nikogo nie krzywdzi. Jeden dostaje pomoc w takiej formie, a inny w innej.
Iwona Kempa, reżyserka. To, co bliskie, to, co prywatne, to, co szczególnie dla nas dotkliwe, jest dla mnie najważniejsze. Bardzo lubię przyglądać się ludziom z bliska. Teatr traktuję trochę jako laboratorium relacji międzyludzkich.
Przemek Bluszcz, mam przyjemność grać Jana, czyli tatę. Bardzo swoje dzieci kocha i bardzo je wspiera i bardzo chce, żeby były szczęśliwe. Kocha je takie, jakie są.
Agata Kulesza, Anna. Mam niezwykle piękne, utalentowane dzieci. Mówię o Paulince Gałązce, Walerii Gorobec, Paweł Gasztold-Wierzbicki i Jan Wieteska. Piękne dzieci, utalentowane. Kocha je na pewno za to, jakie są, ale chcę dla nich jak najlepiej. Myślę, że wszyscy rodzice mamy takie wyobrażenie. Jest taki monolog, kiedy Przemek mówi, że chcieliśmy, żeby dzieci były tą lepszą wersją nas. No a czasami to są osobni ludzie po prostu, nie można oczekiwać. No staraliśmy się, wiadomo, że rodzice wszyscy się staramy zrobić jak najlepsze rzeczy, a to, że się popełnia błędy, to często bardzo nieświadomie. Dzieci nie są własnością rodziców.
Dzięki, wpadłem tylko na moment.
Dopiero wszedłeś.
A wiesz co, może i dla mnie zrób.
O, idź, to ci Janek pokaże tutaj, jak się to robi, proszę. Czegoś nowego się nauczysz, idź.
Co tam się wydarzyło, co?
Nie chcę o tym rozmawiać.
Ona do końca jest królową. Tyle tylko, że musi się skonfrontować z czymś, na co nie była przygotowana.
Myślę, że w tym tekście bardzo ciekawe jest to, że on się trochę zderza z naszymi oczekiwaniami czy wyobrażeniami o rodzinie, że on trochę otwiera, myślę, taką dyskusję na temat ról, jakie my sobie przypisujemy, czy ktoś nam przypisuje w rodzinie, bo tutaj okazuje się, że nie wszystko jest takie jednoznaczne.
To nie tylko chodzi o wiedzę o sobie nawzajem. Wydaje mi się, że to jest głębsze pytanie, które stawia autor sztuki. Co wiemy o sobie, to znaczy przypatrując się czwórce dorosłych dzieci, które właściwie w pewnym sensie są na początku dorosłego życia, autor zadaje takie pytanie, czym jest ten moment stawania się sobą albo rozpoznawania, kim tak naprawdę jestem.